Siemaneczko, witam Was na naszym kanale. Dzisiejszy film będzie dotyczył naszych wielkich kolokazji, ale nim do tego przejdę, pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, a mianowicie przerobiliśmy troszeczkę naszą pustynię. Nie wiem, czy pamiętacie z poprzednich filmów, tutaj ta juka filifera, ona była w tym kamieniu granitowym, a myśmy ją tutaj zaadaptowali do reszty pustyni. Już nie jest taka samotna i komponuje się to teraz, myślę, dużo lepiej w całość tej naszej właśnie pustyni. To tak tytułem wstępu, a już teraz przechodzimy do kolokazji. Witam Was ponownie, więc pierwszą kolokazją, którą chciałem Wam pokazać, jest kolokazja Fontanesi Black Stem. Zobaczcie, jaka ładna tutaj wyrosła. Widocznie warunki jej spasowały, bo praktycznie przez tylko koniec dnia ma słońce, więc to jest z tego typu kolokazja, która bardzo lubi cień, nie lubi słońca. I już Wam ją zmierzę, jakiej jest wysokości. Możecie zobaczyć, że praktycznie tutaj do klatki piersiowej mi sięga, więc sam jestem ciekawy, ile ona ma wysokości. Mierzymy. No widzicie, 1,40 m. 1,40 m wysokość tej kolokazji, więc myślę, że to jest naprawdę fajny wynik. Sprawdzimy, ile ma ten najnowszy, największy liść. I on ma około 55 cm. To jest kolokazja Fontanesi Black Stem. I charakteryzuje się tym, że właśnie tutaj góra liścia jest błyszcząca. Teraz to fajnie widać, bo jest mokra po deszczu, że właśnie góra liścia jest błyszcząca, a w przypadku kolokazji zwykłej Black Stem liść jest matowy, ale to też później pokażę na dalszej części filmu. Idziemy dalej. Tutaj mamy kolokazję eskulentę, najzwyklejsze kolokazje, najbardziej pospolite, które rosną w donicach. I jak widać, też sobie radzą. Liście nie są jakieś mega ogromne, ale do małych też nie należą. Więc tak wygląda kolokazja eskulenta, która rośnie w donicy. W dalszej części ogrodu mamy takie troszeczkę rarytasiki, a właściwie jeden rarytas. Jest to kolokazja Pharaon Mask. To możecie zobaczyć, że też jest dosyć fajna. Może ją zmierzymy, bo jest też już dosyć duża. I ona ma około 80 cm. Obok niej rosną kolokazja Red Eyed Gecko. Takie maluszki. Tutaj mamy Hawaiian Aloha, kolokazję Black Magic. No i właściwie tyle. Tutaj jest kolejna aloha, więc lecimy dalej do tych naszych gigantów.
No tego giganta to już musieliśmy Wam pokazać. Dla odmiany nie jest to kolokazja, lecz jest to Leucocasia Thailand Giant. I zaraz sobie ją zmierzymy. Zobaczcie, jaki liścior. Ja tutaj jestem dlatego, żebyście mieli jakieś rozeznanie, jaka ona jest duża. No jest naprawdę liścior ogromniasty, taki jak powinien być właśnie. I już ją mierzymy, jaka jest wielkość tego liścia. No ja myślę, zmierzymy sobie go o tak. No około 100 cm. 100 cm liść. Szerokości myślę, że też będzie miał sporo. 70 cm. Leucocasia Thailand Giant. I zobaczcie sobie tutaj jeszcze, jak wygląda kwitnienie takiej kolokazji. Ładne, białe kwiaty. Tak się prezentuje nasz Giant. A tuż obok niego, dla porównania, mamy zwykłą eskulentę, która rośnie w gruncie. No i zobaczcie, że stara się nie ustępować tej leukokazji. Też jest mega wielka, no i dosyć wysoka. Też zmierzymy sobie wysokość, bo jest naprawdę fajna. No 1,40 m wysokości. Ale liście też są dosyć duże, choć nie jest to największa nasza eskulenta. Więc przedzieramy się tutaj przez tę naszą dżunglę, <laughs> nasz busz i za chwilę pokażę Wam jeszcze więcej kolokazji. Tutaj mamy kolejną eskulentę. Już tutaj ciężko przejść, <laughs> niestety, bo mamy strasznie gęsto. Tutaj sobie zmierzymy liścia. Jakiej wielkości jest liść? No to 80 cm, więc niewiele ustępuje Tajowi. No jest też naprawdę wielka. No zobaczcie sobie, ja mam 1,85 m wzrostu, a ona jest praktycznie do klatki. I fajne nagranie, mam parasol z banana, <laughs> więc możemy nagrywać na tej mrzawce. Idziemy dalej. Może jeszcze tutaj jedną Wam eskulentę pokażę, tak żeby troszkę nie zanudzać. Kolejne eskulenty i też są bardzo, bardzo wysokie. A tuż obok nich takie troszkę bardziej, znaczy takie mniej popularne kolokazje. Kolokazję Lime Lime Gecko i kolokazja Lime Aida.
A z przodu też warto ją pokazać. Jest to kolokazja eskulenta Taro, czyli ta sklepowa kolokazja. Więc dla porównania zobaczcie sobie na mojej ręce, jaki jest liść kolokazji Taro w porównaniu do eskulenty. No jest wielka różnica. Więc eskulenty są naprawdę wielkie. Lecimy dalej. Przy okazji naszego spaceru musicie sobie zobaczyć, jak się prezentuje nasze oczko wodne. Strasznie zarosło pistią. No i ryby wiecznie głodne. No ale to nic. A tak wyglądają eskulenty, które rosną hydroponicznie w oczku. No są znacznie mniejsze niż te gruntowe. Idziemy dalej. Ja sobie tutaj wejdę do tyłu, żeby wszystko wam dobrze pokazać. Tutaj mamy kolokazję Black Stem. Wcześniej mówiłem o Fontanesi Black Stem, a to jest zwykła Black Stem. Widzicie, że liść jest matowy. Zaraz ją zmierzymy, bo to jest dosyć wysoka. Jest to kolokazja od Rafała. Wysokość no to 1,20 m, prawie 1,30 m. Tak jak mówiłem, zamysł był taki, że przywiozłem sobie Red Tigera, ale no niestety, zobaczcie, Red Tiger został całkowicie zdominowany przez tą kolokazję Black Stem. No i niestety ścinaliśmy go wiele razy, nie chciał rósł, znowu coś wypuszcza, ale nie wiadomo, czy coś z tego będzie, ale za to wypuścił sobie z boku maleńki odrost, więc jakiś Red Tiger na pewno przeżyje. Idziemy dalej. Muszę sobie wyjść jakoś tutaj. Zobaczyć, czy nie narobić dziadostwa. O, tutaj znowu eskulenty, najbardziej popularne u nas. Ale chciałbym wam jeszcze pokazać kolokazję Gigantea, jaka jest wielka. No, tutaj odsłonię tylko eskulentę i tutaj macie kolokazję Gigantea. No nie mieliśmy jeszcze takiej dużej wielkości. W tym roku fajnie porosła. Ale tutaj praktycznie same eskulenty mamy, więc tutaj jest taki rodzynek w postaci Gigantei. Choć tutaj z boku też jest, też liście nie są najmniejsze, myślę, że 60 cm. To jak na Giganteę jest bardzo w porządku. Ale no tak jak mówię, największe kolokazje u nas w ogrodzie to są eskulenty. Zobaczcie, jakie to są potwory. A myślę, że mogą być jeszcze większe. Trzeba je tylko dobrze nawozić. Pamiętać o podlewaniu. Lubią bardzo dużo wody. My ich nawozimy gnojówką z obornika gołębiego oraz krystalonem czerwonym, zielonym.
I czasami jaramile. I właściwie to tyle. Następny film zrobimy o bananach, więc dzisiaj Wam pokazałem wszystkie te nasze największe kolokazje. No fajnie sobie porosły, tylko szkoda, że powoli się już nam sezon kończy, no niestety. Więc dziękuję Wam za oglądanie. Jak Wam się film podobał, to oczywiście nie zapominajcie o łapce w górę i dajcie nam subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robicie. No i w zasadzie to tyle. Będziemy nagrywać dla Was dalej. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!